Dobra, witajcie wszyscy. Z tej strony znowu Sarlen i StarCraft dwa Legacy of the Void. E, wybaczcie za to, jak wygląda poprzedni odcinek, ale coś się nie mogłem dogadać z dwoma programami. Chyba z tym pierwszym się już dogadałem. Przynajmniej tak to wygląda póki co. Obadajmy sobie wszystko.
Hierarcho, moi zwiadowcy śledzą ruchy Złotej Armady.
Po kolei.
Okręty szturmowe są gotowe do twojej inspekcji.
Chaotyk. Środek oraz szybkość ruchu. Dobra, bierzemy to. I tutaj mamy promień otchłani, typowy. I niszczyciel. Albo atakujemy falę wrogów, albo szybko palimy jednego. Szybko palimy jednego. Jakoś to lubię najbardziej. Dobra. Um, Vorazun.
Łańcuch wyniesienia to nikczemny zwyczaj.
Kalaici mówili niegdyś to samo o drodze cieni Nerazimów.
Nie ma porównania. Nasze społeczeństwo nie opiera się na...
Ich kultura opiera się na sztywnej hierarchii, nienaruszalnym porządku władzy i nieustannym wzmacnianiu więzi z Amonem. Ale ich okłamywano, matriarchini.
A jak miało to ulec zmianie, skoro nigdy nie znali niczego innego?
Nasz lud znał kiedyś jedynie nienawiść, nieufność.
Tak.
Uważaliśmy wasze praktyki za barbarzyńskie, a wy nasze za okrutne. Podobnie jest z Taldarimami. Spodziewam się, że po zniszczeniu Amona i ujawnieniu jego zdrady, całe ich społeczeństwo zacznie szukać prawdy o tym, kim są i o tym, kim pragną zostać.
Dobra, rdzeń. Mam jakiś solaryt nieprzedzielony, zobaczmy. Hmm. Dobra. Na tym chyba chociaż... Dobra. I...
Karaksie, ogniwo.
Karaks.
Ono...
Reaguje zapewne na energię otchłani na powierzchni planety. Widziałem to już na Ulnarze. Terrazyt musi być bezpośrednio powiązany z otchłanią.
Taldarimowie nazywają go oddechem istnienia.
Wierzą, że przyswajając go mogą rozmawiać z samym Amonem.
Daleko idąca teza, ale nie mogę odmówić jej słuszności. Substancja posiada niespotykane w naszym wszechświecie właściwości.
Być może dlatego uważają ją za świętą. Szukają planet bogatych w terrazyt, aby zamienić je w świątynię swojego boga.
Nasze przybycie może okazać się błogosławieństwem. Jeśli ogniwo reaguje na terrazyt tak samo jak na energię otchłani, może uda mi się użyć go do sprawdzenia artefaktu, poznania jego granic.
Może los nas jeszcze całkiem nie opuścił. Musimy zachować wiarę.
Wolę rezultaty od wiary, hierarcho. Potęga Amona jest niewyobrażalna i przekracza nawet moc Królowej Ostrzy. Nie ma miejsca na brak pewności.
No dobra. Ym, to już, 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 mostek. Alaraku?
Malash dowiódł, że jest groźnym przywódcą.
Istotnie. Tym słodsze zatem będzie moje zwycięstwo.
Jak wielu już pokonał w tym rytuale.
Nie sposób zliczyć. Trafił na szczyt łańcucha, niszcząc swoich oponentów przemocą i gniewem. Zupełnie jakby miał błogosławieństwo mrocznego Boga. Nazywają go Ostrzem Amona.
A mimo to wciąż wyzywano go do walki?
To nasz zwyczaj. Pokonał każdego z wyjątkowym okrucieństwem. Malash rozkoszuje się, doprowadzając rywali na skraj śmierci i znęcając się nad nimi.
Nie pocieszasz mnie, Alaraku.
Pocieszenie. To bajka opowiadana dzieciom, dopóki nie są gotowe na próby i ból prawdziwego życia. Odejdź. Czas poczynić przygotowania.
Dobra, kończymy przygotowania Alaraku, lecimy. Koniec zabawy.
Ciemność domaga się krwi malarza. Wybiła godzina mojego wyniesienia. Niechaj rozpocznie się Rak'shir.
Let's go.
Rozpoczął się rytuał Rak'shir. Od tej chwili tylko Alarak i Malash mogą ze sobą walczyć w bezpośrednim starciu. Jeden musi przezwyciężyć drugiego i dotrzeć do jamy ofiarnej. Tam zwycięzca ogłoszony zostanie nowym przywódcą Taldarimów i przesądzony zostanie los przegranego.
Obaj mają równe szanse w tym starciu.
To prawda. Jednak z tego, czego się dowiedziałam, Rak'shir pozwala, by stronnicy walczących wspierali ich psionicznie. Nasi wojownicy będą mogli wesprzeć Alaraka, tak jak Taldarimowie będą pomagać Malaszowi.
Przygotuję nasze siły. Malash będzie walczył bezlitośnie o utrzymanie się przy władzy. Musimy być gotowi na to samo.
Taldarimowie niedługo wyślą wojowników do pomocy Malaszowi. Powinniśmy zapewnić odpowiednie wsparcie Alarakowi.
Malash czerpie moc od Taldarimów. Alarak będzie potrzebował wsparcia naszych wojowników.
Tak. Wasza moc psioniczna płynie przeze mnie. Naprzód, niewolnicy! Zabijcie stronników Malasza!
Kurde, tam niewolników.
Alaraku, nie zapominaj, że to ja wydaję rozkazy tym wojownikom. Nie ty.
Kryształy fazowe.
Niewystarczająca ilość minerałów.
Jestem potrzebny.
Mamy pełną moc.
Dobra, szybkie zaopatrzenie na wysoki poziom i jedziemy z nimi. Zakuśnić postawiłem nawet, okej. Okay. Już to naprawiamy. Kuźnia tu, ty tu. I tu jeszcze kilka próbek. Mhm.
Atakuję wroga.
Ojejku, to jest jego. Myślałem, że mnie coś tu zaraz atakuje. <laughs> Ojej, oj. Głupi ja. E, dobra, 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 dobra. To się tu tworzy. Ja tu potrzebuję więcej próbników.
I tu zrobimy tak. Ciebie postawimy tu. Bo jednostek więcej.
Hierarcho, nie wiem jak to możliwe, ale moje skanery wykrywają dużą koncentrację solarytu w organizmach lokalnych bestii.
Warto na nie zapolować.
A nie to.
Lepiej jednak nie informujmy Alaraka o naszej zakulisowej operacji.
Przyjąłem, hierarcho.
Ta jednostka nie. Kalibrowanie soczewek otchłani. Anakur Terra. Ikudan Anal. Rozpoczynam fazę zagłady. Systemy w pełni gotowe. Kalibrowanie soczewek otchłani. Tak się stanie. Przetworzone. Roz...
Oddział Taldarimów kieruje się na nasz Nexus.
Bracia, uderzcie prosto na pierworodnych!
Doskonale, wojownicy. Pierwsza bestia nie żyje.
Stawiamy czoła wrogowi.
Rozpoczynam fazę zagłady. Tak się stanie. Ta jednostka niesie zemstę.
Musisz przyzwać dodatkowe pylony.
Tak jest. Pylon, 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 pylon. Potem parę działek. Jakaś jedna, nie to. Jakaś jedna porwała do dwóch osłonek. Monolit i spadaj tutaj.
Hierarcho, wyczuwam hybrydy. Przybywają pomóc Malaszowi.
Heroldowie Amona dołączają do naszej walki. Walczcie, wojownicy, a sami zostaniecie hybrydami. O, kłamiesz z takim przekonaniem, że to niemal godne podziwu.
Dobra, lecimy, ba, ba, bawić się dalej.
Systemy w pełni gotowe. Przetworzone. Ik Kudar Anai. Tak się stanie.
Mam ochotę sobie zbudować drugie Stargate i to zrobię chyba nawet.
Radak Kura.
Nawet dwa Stargate mogę sobie zrobić. Tak jest fajnie, śmieszniej.
Kas Arasha. Andakur Hera. Ik Kudar Anai. Systemy w pełni gotowe. Przetworzone. Kalibrowanie soczewek. Atakuję wroga. Rozpoczynam fazę zagłady. Kas.
Namierzam współrzędne bestii. Przesyłam ją na pokład.
Nakieruj światło. Rozpoczynam.
Dobra. Ile to pożera mi tego?
Kryształy fazy Zak na Radak Kura.
Okej. Powinno być fajnie.
Systemy w pełni gotowe. Andakur Hera.
Baza jest atakowana.
O shit. A nie, dobra, never mind.
Kas Arasha.
To może być baza, ale chyba jej nie będzie jednak.
Systemy w pełni gotowe. Rozpoczynam fazę zagłady. Andakur Hera.
Jest baza.
Ik Kudar Anai. Tak się stanie.
Mam niszczyć Nexusy, więc...
Przetworzone.
Coś wydaje, że trzy zniszczył.
Kas Arasha. Systemy w pełni. Kryształy fazowe. Mamy pełną moc. Kas Arasha.
Wyczuwam nadejście kolejnych hybryd. Przygotujcie się.
Łaj.
Mądrze będzie postawić w tym miejscu drugi Nexus.
Ze zagłady.
No to zróbmy to.
Stawiamy czoła wrogowi.
Andakur Hera. Mamy pełną moc.
Nakieruj światło Aju. Saknaku Afal.
Dobra, on się może na chwilkę zatrzymać.
Przetworzone.
Ja sobie polecę i tutaj
Kas Rasza. Systemy w pełni gotowe.
pobawię się troszkę.
Haradak Kura. Ta jednostka niesie zemstę. Kalibrowanie soczewek otchłani. Rozpoczynam fazę zagłady. Kas Arasza.
Wojownicy! Taldarimowie ruszają na nas od strony górnego przejścia. Szykujcie się do obrony!
Taldarimowie, wyrżnijcie pierworodnych, a zapewnicie sobie wyniesienie!
Stawiamy czoła wrogowi. Mamy pełną moc.
Zaś część floty musiała pominąć
Tak się stanie.
przeciwnik.
Andakur Herak. Rozpoczynam fazę zagłady.
Dobra, jednak wszystkich trafiliśmy. Już myślałem, że nie wszystkich. Okej, w sumie to nawet nie robiłem upgrade'ów na nich żadnych. Oj, nie tu. Tak trochę lipa.
Ta jednostka niesie zemstę. Ik Gudar Anai.
Mam już wszystkie. Moje wstępne analizy wskazują, że nagromadzony solaryt jest produktem ubocznym niezwykłego systemu trawiennego tych bestii.
Chcesz powiedzieć, że one... Dobrze, to nieistotne. Nie chcę wiedzieć.
Walczą z najeźdźcą.
Hierarcho, pojawiła się hybryda Dominator. Jest w drodze do Malasza.
Systemy w pełni gotowe. Nakieruj światło Aju. Tak się stanie. Andakur Hera. Kryształy naładowane.
W jedności siła!
Jeszcze jakiś...
Rozpoczynam fazę zagłady.
Nakieruj światło Aju.
Jeszcze jest jeden Nexus pasował, żebym znalazł. Dobra, tu będzie prawdopodobnie.
Kalibrowanie soczewki otchłani.
Ulepszenie zakończone.
Które? To, dobra.
Stawiamy czoła wrogowi.
Ulepszenie zakończone.
Kas Arsza. Tak się stanie. Kudar Anai. Systemy w pełni gotowe.
Baza jest atakowana.
Ke?
Stawiamy czoła wrogowi.
Poradzę sobie.
Andakur Hera. Mamy pełną moc. Kas Arsza.
Au. To poczułem.
Przedłużone. Ik Kudar Anai.
Eee, hop. Dobra, koniec tej zabawy.
Nasz pojedynek zbliża się do końca, Malaszu. Wkrótce wszyscy dowiedzą się o twojej zdradzie.
Dobra, to on ginie, niestety.
Nasz pan już zwyciężył, Alaraku. Poprowadzisz nasz lud do zagłady. Co do jednego masz rację, Malaszu. Poprowadzę ich.
Ik Kudar. Ta jednostka niesie zemstę.
No dobra, koniec jednak już.
Taldarimowie, zgodnie z rytuałem Rak'shir jestem waszym wielkim wodzem. Słuchajcie mnie. Obietnice Malasza to kłamstwa. Nie ma żadnego wyniesienia. Taldarimowie nigdy nie zostaną hybrydami. Amon nas zdradzi i za to musi umrzeć.
Nie? Jak? Mm. Zniszczyłem przynajmniej dwa. Come on. Czy to był normalny poziom trudności? Dobra, nie czaj, nie ogarniam tego. Dam głowę, że zniszczyłem przynajmniej dwa Nexusy.
Alaraku,
Taldarimowie podporządkowali się mojej władzy, a flota śmierci jest na moje rozkazy. Wykorzystam jednych i drugich, by zemścić się za zdradę Amona.
czy twój lud wierzy w tę sprawę równie mocno, co ty?
To, w co wierzą, jest nieistotne. Liczy się to, że są posłuszni.
Różni nas sposób, w jaki rządzimy, Alaraku. Mimo to możemy nie tylko zakończyć walki między naszymi ludami, ale też zawiązać potężny sojusz.
Czy aby na pewno mój lud ogromnie różni się od twojego, hierarcho?
Obaj pragniemy zemsty i obaj jesteśmy protosami. Czy to nie wystarczy?
Dobrze. Uznaj moją władzę absolutną, a faktycznie zjednoczymy nasze siły.
Nie sprawdzaj mnie, Taldarimie. Amon to potężny wróg. Twój lud nie ma z nim szans w samotnym starciu. Sprzymierzysz się ze mną i wspólnie poślemy go z powrotem do otchłani.
A więc jednak rozumiesz nasze zwyczaje. Powiedzmy, że na razie dobiliśmy kolejnego targu.
Lubię Alaraka właśnie za tego.
Hierarcho, zasiliłem nowy podsystem okrętu. Proszę zapoznać się z nim w rdzeniu solarnym.
Jak nie wiem, jak to nazwać. Lubię Alaraka za jego podejście. Dobra, mamy dwadzieścia trzy minuty z hakiem. Pogadamy jeszcze ze wszystkimi, potem wyruszymy w następną stronę.
Czy Taldarimowie zaakceptowali prawdę o zdradzie Amona?
Część z nich. Reszta nie śmie kwestionować mojego przywództwa.
Nikt nie chce wyzwać cię na Rak'shir?
Niech próbują. Nic nie stanie na drodze mojej zemsty. Co tutaj jeszcze robimy? Zrobiliśmy to, po co przybyliśmy. Obierz kurs na Aiur i zaatakujmy Amona.
Nie waż się wydawać mi rozkazów, Alaraku. Wrócimy na Aiur dopiero, gdy uznam, że to właściwa pora.
Miejmy nadzieję, że nastąpi to szybko.
No, niedługo. Dobra, Rada Wojenna. Panel?
Alarak wcielił w nasze szeregi wyniesionych.
A.
To silni i zaciekli wojownicy.
Burzy, tak? A tutaj?
Zemsta za zdradzonych!
Dobra, spróbujemy. Sporo ich mamy. O, czekaj, strażnik.
Jesteśmy ostrzami Aiur.
Oczyścimy to.
Mhm. Tutaj brakuje mi jeszcze jednego. Tu też. Dobra. Mm, pogadajmy z dziewczynami.
Artanisie, powinieneś wiedzieć, że moje obawy co do Taldarimów nie dotyczą teraźniejszości, lecz przyszłości, po pokonaniu Amona.
Obawiasz się, że nie zintegrują się z naszym społeczeństwem.
Łączą nas więzy krwi, ale jesteśmy inni. W głębi serca wiesz, że to się może nigdy nie zmienić.
To prawda, że wisi nad nami widmo wielkiego konfliktu w przyszłości, ale musimy podjąć to ryzyko.
I jest ono ogromne.
Zjednoczenie Protosów wymaga wielu poświęceń. Niczym włókna liny musimy złączyć się w całość i dzięki temu stać się silniejsi.
Tylko pomyśl, czym się staniemy, jeśli przyswoimy ich kulturę. Jak nas to zmieni?
Tak, zmienimy się. I być może tego obawiasz się bardziej niż konfliktu. Nie wiemy, dokąd zaprowadzi nas ta droga, matriarchini.
Rohano.
Obecność Amona w Kali się nasila. Coraz ciężej mu się oprzeć.
Za bardzo ryzykujesz, Rohano.
On wierzy, że wszelkie cierpienia i konflikty są wynikiem odwiecznego cyklu Xel'Naga i że musi go przerwać.
Tak, wyraził się jasno.
Lecz dostrzegasz tylko powierzchowną prawdę. W jego sercu wrze nienawiść. Jest pełen pychy i pogardy. Pragnie, by wszechświat spłonął. Hybrydy są prawdziwym obliczem Amona. Pragnie on nie tylko upadku wszystkich dzieci Xel'Naga, ale też tego, by cierpiały.
Rdzeń.
Rdzeń solarny funkcjonuje bez zarzutu, hierarcho.
No i dobrze. Przeciążenie wszystkie. Oh, not bad. O, to jest całkiem fajne. Aha. Hmm.
Nie, w polu zasilającym. No dobra, na razie to wystarczy, Feniksie.
Nie myśl, że to, co się tutaj stało, sprawi, że przestanę bacznie obserwować Alaraka.
Tego nie oczekuję.
Jeśli ośmieli się nas zdradzić lub wystąpić przeciwko tobie, obiecuję, że przeleję jego krew.
Dobrze. Właśnie na to liczę.
I dalej mam solaryt. No ale dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten przynajmniej wyglądał normalnie, bo nawet nie bardzo patrzyłem na podgląd, ale chyba będzie ok. Trzymajcie się ludzie, do następnego razu. Na razie. Dajcie znać, czy się podobało. To faktycznie przynajmniej sprawia przyjemność. Cześć.